Poseł Michał Urbaniak, koło Konfederacji.
Panie Marszałku, Pani Minister, Wysoka Izbo. Otóż mam możliwość przedstawienia stanowiska koła Konfederacja w sprawie projektu o udzielaniu pomocy publicznej w celu ratowania i restrukturyzacji przedsiębiorców. Szanowna strono rządowa, bo do was się przede wszystkim będę zwracał, proponujecie w tym projekcie szereg instrumentów dla firm, które de facto już mają przesłanki do tego, że będą w stanie upadłości. Proponujecie rozwiązania, które są obwarowane szeregiem założeń niemal niemożliwych do spełnienia. Mieliście też 3 lata na to, żeby decyzję Komisji Europejskiej wdrożyć w życie i dopiero koronawirus i cały ten kryzys spowodował, że wzięliście się za robotę. Ten projekt zasadniczo jest dla mikro i małych przedsiębiorstw. Oczywiście nie tylko, bo mogą tutaj też korzystać średni przedsiębiorcy. Ale czy biorąc pod uwagę zapotrzebowanie takiego średniego przedsiębiorcy na finanse, które są potrzebne przy restrukturyzacji, to czy 120 milionów rocznie budżetu, który jest tutaj planowany, to będzie budżet, który wystarczy na restrukturyzację chociaż jednego średniego przedsiębiorcy w województwie? Śmiem wątpić. Projekt zakłada też pożyczki oprocentowane na okres od 6 do 18 miesięcy i w mojej opinii jest to nieco za krótki okres na to, aby firmy, na przykład te średnie, były w stanie wejść z powrotem bezpiecznie na rynek i oddać też te pieniądze. Przy pożyczkach też warto zwrócić uwagę na to, że firmy muszą przygotować około 50% zabezpieczenia w postaci materialnej, a w przypadku mikro czy małych przedsiębiorców może to być niemal niemożliwe do uzyskania. Będzie to na pewno ogromny problem. W projekcie zapisaliście też, że wnioski o dofinansowanie będą rozpatrywane nawet do 45 dni. W przypadku przedsiębiorców, którzy, jak już wcześniej wspomniałem, de facto są prawie że w stanie upadłości, 45 dni to jest za długi okres. Tutaj 14 dni byłoby akceptowalnym okresem, bo jest to jakiś czas, w którym firma jest w stanie przeżyć, w którym też te koszty stałe, na przykład pracowników, czy nie wiem, za prąd, są do zaakceptowania, są do udźwignięcia. Więc pamiętajmy o tym. No i też sama kwestia wniosków uproszczonych o restrukturyzację, to są dość obszerne wnioski. Zatem uważam, że kierunek, w którym idziecie, może być kierunkiem słusznym. Natomiast wykonanie tego projektu, które tutaj założyliście, moim zdaniem jest w ogóle niedostosowane do polskich realiów. Dziękuję.
Dziękuję.